Hej, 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 witam się z Wami recenzją książki Szafarz pana Grzegorza Brudnika. Książkę dostałam od wspaniałego wydawnictwa Filia, a jej premiera była 27 marzec 2024. Słuchajcie, jak tutaj sami zobaczycie, z uwagi na mniejszy druk, no troszeczkę ciaśniej jest wsadzony, to jest chyba moja pierwsza książka od wydawnictwa Filia, gdzie właśnie taki drobny druk spotkałam. No książkę czytam troszkę dłużej niż zazwyczaj. Powiem Wam, że chyba nawet gdybym mogła przeczytać ją na raz, to bym tego nie zrobiła. A dlaczego? No może dziwnie to zabrzmi, ale są czasami książki, gdzie wiecie co, żal się robi, kiedy mamy dojść do końca, naprawdę. Z jednej strony bardzo chcemy tam dotrzeć, gdyż wciąż coś się dzieje i po prostu trudno nie czytać jej dalej. Ale gdy zdajecie sobie sprawę, że niebawem ona się skończy, to po prostu robi się Wam smutno i mówicie, nie, ona musi poczekać. Tutaj naprawdę wystąpiły ogólnie w całej treści dwie wielkie sprzeczności. No, po pierwsze, nie ma tutaj idealnych postaci. Każdy zgrywa twardziela, ale niekoniecznie nim jest. Postacie potrafią być niewychowane, ale akceptujemy to, no bo poznając powód tych zachowań, zaczynamy być jak najbardziej wyrozumiali dla nich. Wiecie, tutaj nie ma litości. Jest albo wóz, albo przewóz. Konkretna akcja i albo książka Ci się spodoba, albo nie. Opisy są bardzo dokładne, jeśli chodzi o mijane przez postacie rzeczy, uliczki, otoczenia, ale wiecie, one zawierają taki ogólny obraz i czasami wystarczy jedno słowo, które sprawi, że nic więcej tutaj nie trzeba dodawać. Taki minimalizm odzwierciedlający właśnie charakterność postaci. I kolejną sprzecznością były same osoby, które swoim opisem i zachowaniem ukazywały twardych ludzi, ale mało inteligentnych, podczas gdy w trakcie rozmowy byli bardzo spostrzegawczy. Powiem Wam, że nawet czytali między wierszami i jakby ukrywali to, że mogą przeciwnika ubiec nawet w jego myślach. Wiecie, nieraz na coś spojrzeli i po prostu cała prawdopodobna historia układała się już w ich umysłach. Dialogów nie jest dużo, ale są to również takie bardziej mamy szorstkie i przeznaczone konkretne słowa, jeżeli już te dialogi, widzicie, są takie, no to jest akurat dłuższe, krótkie, ale no słowa są totalnie konkretne, gdzie mają ukazać coś takie, jakby to wam powiedzieć, w ogólnej wersji, w jednym słowie zawarte i wszystko przez to można zrozumieć. Ale co tu jeszcze mamy? Nawet mamy chwilę zwątpienia, gdzie czasami postacie się troszeczkę zapominają i tak jakby no krótko się tutaj opierają, a potem akcja dzieje się, jakby ktoś orał pole. Wiecie, te dwuznaczne sytuacje. Żeby mnie nie zablokowali, nie mówię konkretnie. <laughs> Słuchajcie, takiego podejścia po tej książce, no raczej się nie spodziewałam. Myślałam, że będzie tylko ostra, taka naprawdę trochę szorstka, jak to na okładce zaznaczyli. Ale tutaj jest też trochę ciepełka. Słuchajcie, no jak to na dobry kryminał jest. Mamy tutaj oczywiście trupa, no i trzeba odnaleźć sprawcę tej makabry, gdyż <sighs> Nic tu nie będzie łatwe. Przygotujcie się na krwawość, na ordynarność z domieszką własnych, prywatnych spraw. No bo postacie oczywiście, które tutaj są, no mają też swoje życie, więc to nie jest tak, że zajmują się tylko robotą. Mają też takie problemy, które się dzieją u nich w domu, w małżeństwie. No i ktoś tu będzie kogoś bardzo mocno rozpraszał. Powiem Wam, że jest to jedna z mocniejszych książek, takich naprawdę twardszych, brutalniejszych. I jak to widać, Grzegorz Brudnik, twarde imię, twarde nazwisko i twarda książka z twardym tytułem. <laughs> Tylko wydawnictwo wspaniałe. Ale warta uwagi, warta uwagi, dałam jej dyszkę, bo naprawdę no, smutno się robiło, kiedy już miałam dojść do jej końca. Mówię, nie, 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 jeszcze musi poczekać, jeszcze musi poczekać. No i w końcu przeczytałam ją do końca, no i teraz jestem na siebie zła, że przeczytałam, bo... Ale jest jedna możliwość. Odłożę na pół roku, przeczytam jeszcze raz. <laughs> Chyba że autor mnie wyprzedzi, napisze kolejną. <laughs> Zawsze są jakieś możliwości. Nigdy nie ma tylko jednego wyjścia. Żegnam się z Wami, do usłyszenia. Pa, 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 pa.